W tym roku a, otrzymaliśmy przeszło sto projektów w pierwszym etapie, z których aż osiemdziesiąt osiem zostało dopuszczonych do kolejnych, kolejnego etapu, w którym brały udział w innowatoriach, w którym brały udział właśnie w pozyskiwaniu wiedzy. I z tych osiemdziesięciu ośmiu prezentacji jurorzy wybrali dwadzieścia, które prezentowały się podczas półfinałów w lutym tego roku. Z tych dwudziestu jurorzy dokonali wyboru trzech finalistów.
Ja muszę powiedzieć, że jest to ogromna frajda y, oglądania właśnie tych rzeczy, bo ja mam okazję porównania, jak to wyglądało jeszcze kilka lat temu, tak? Kiedy mm, słyszałam takie prezentacje, które najczęściej były, y, no powiedziałabym, mało profesjonalne.
Obecny konkurs czym się różni od poprzedniego czy od poprzednich, to tym, że wśród osób, które zgłaszają się do konkursu, o wiele mniej procentowo w tym roku było projektów zdecydowanie nietrafionych, czy fantastycznych, czy zupełnie nierealnych.
Teraz już widać, że y, ci potencjalni y, twórcy wiedzą, że to już nie tylko jest kwestia wymyślenia, jeszcze trzeba to sprzedać, a żeby to sprzedać, to trzeba to tak pokazać, żeby ktoś się chciał tym zainteresować, bo przecież tych pomysłów są dziesiątki. I ja myślę, że ten konkurs jest fajny, bo on właśnie daje szansę na to, żeby nauczyć się tego, jak to dobrze opakować, tak? Jak nie mówić tylko, och, mam pomysł, bo takich to mamy miliony.
Weryfikując projekty czy pomysły pomysłodawców, są takie trzy kluczowe aspekty, na które my, inwestorzy, zwracamy uwagę. Pierwszym z nich to jest, czy jest na tego, na tego typu produkty czy usługi rynek. Drugi aspekt to jest, jak wygląda zespół, twórca i kompetencje zespołu. Trzeci aspekt to jest, na ile atrakcyjny jest sam produkt bądź usługa. I kombinacja tych trzech często daje szansę danemu pomysłowi.
Widać, że to już jest kolejna edycja, w związku z tym wszyscy mamy dobre doświadczenia. Te prezentacje były zdecydowanie bogatsze, bardziej kolorowe i dosłownie i w przenośni, także intrygowały wszystkich, którzy słuchali tych prezentacji. Sami też pomysłodawcy byli lepiej przygotowani do tych prezentacji, więc uważam, że z każdym rokiem jest lepiej.
Praktycznie śledziliśmy przebieg tego konkursu od samego początku, z tego względu, że Urząd Patentowy Rzeczypospolitej Polskiej zapewnił szkolenie w zakresie praw własności przemysłowej.
W ramach sieci Aniołów Biznesu, które są zarządzane przez Konfederację Lewiatan i wspierane w, przez Polską Agencję Rozwoju Przedsiębiorczości, widać, że dzisiejsze pomysły, które ta trójka finalistów, które stanęła na, niejako na wysokości zadania, tak? One, one w pewnym sensie, chwała im za to, oczarowało też i publiczność, tak? Zapraszamy niejako do składania kolejnych wniosków pożyczkowych do P A R P z udziałem Anioła Biznesu bądź funduszu.
Niemniej szczególnie byłam związana z projektem, który w swym portfolio uwzględniał patent uzyskany na terytorium Rzeczypospolitej Polskiej, udzielony przez urząd, który reprezentuję.
Czy ja osobiście jakoś tam troszkę się spodziewałem, że może wygramy, ale, ale to było zaskoczenie. Przede wszystkim w związku z tym, jaką mieliśmy konkurencję, kto jeszcze startował. Projekty naprawdę, tak zwany high-tech, rakiety, komputery, a my tutaj wyskoczyliśmy z jakąś mieloną skałą. No to takie troszkę jakby przyziemne, a okazało się, że przyziemne, ale może praktyczne. Następne kroki, yy, kolejne coachingi, kolejne szkolenia, yy, szukamy inwestora. Kilka osób, więcej niż kilka, yy, dzisiaj z nami rozmawiało. Yy, no i co? Świetlany cel jest taki, że otwieramy firmę.
Największym wyzwaniem w opracowywaniu projektu w ramach tego konkursu było głównie przygotowanie się do gali finałowej. Do tej pory nie miałem styczności z inwestorami, którzy pochodziliby z bardzo różnych branż, byliby spoza e, dziedziny technologii I T.
Dzisiaj uzyskaliśmy bardzo wiele wizytówek i bardzo, wie, bardzo wiele osób obiecało nam, że chce z nami rozmawiać. Ja myślę, że to jest bardzo duży krok naprzód, krok, który daje nam możliwość kontaktu z tymi osobami, z aniołami biznesu, z osobami, które reprezentują różne fundusze.
Najchętniej zainwestowałbym w projekt dotyczący wykorzystywania bazaltu do, w rolnictwie, dlatego że ma ogromną przyszłość biznesową, ale również w ten nagrodzony przez Polpharmę pomysł dotyczący dziennika laboratoryjnego i zarządzania laboratorium chemicznym.
W tym roku były bardziej naukowe, tak powiedzmy, te prezentacje. Oczywiście bardziej spektakularne są prezentacje, w których pojawiają się różnego rodzaju animacje, czy powiedzmy jakieś urządzenia i tak dalej. Natomiast tutaj bardzo profesjonalnie była grupa przygotowana, dobrze bardzo wiedzą, rozumieją, znają swój produkt. Bardzo takie inteligentne, przemyślane produkty, także wysoko oceniam wszystkie trzy pomysły.
Mamy w swojej niejako ofercie Fundusz Pożyczkowy Wspierania Innowacji, który jest dedykowany startupom z udziałem inwestora kapitałowego. Na dzisiaj, dzisiaj na sali wiele było inwestorów kapitałowych i, i myślę, że oni mają szansę też i jakby niejako wspomóc swoje inwestycje przy wykorzystaniu też i wsparciu publicznym.